Dzisiaj przypada kolejna rocznica poświęcona zbrodni katyńskiej.
Przez blisko miesiąc uczniowie Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych przygotowywali się do tego, by dziś, w Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej, przypomnieć wydarzenia sprzed 76 lat.
Poświęciliśmy ten dzień właśnie temu wydarzeniu i za chwilę usłyszycie Państwo przygotowany przez nas montaż sławno-muzyczny. Praca nad tym montażem trwała przez ostatnie
W swoich wystąpieniach uczniowie podkreślali fakt, że zbrodnia katyńska dotknęła cały naród. Z rąk Sowietów zginęła wówczas zamieszkująca głównie Kresy elita II Rzeczypospolitej.
Do niewoli radzieckiej dostało się około 250 tysięcy polskich żołnierzy, w tym około 15 tysięcy oficerów służby czynnej i rezerwy. Wśród nich było wielu urzędników, lekarzy, prawników, inżynierów, nauczycieli, ludzi nauki i kultury.
Poloniści i bibliotekarze ze szkoły Sylwia Czernatowicz, Aneta Antczak i Paweł Domzalski zorganizowali wystawę poświęconą zbrodni katyńskiej, a uczniowie przygotowali plakaty nawiązujące do tego wydarzenia. Czytali też fragmenty listów, które pisali członkowie rodzin do aresztowanych przez NKWD.
Tatusiu, pocałowałam ten list 10 razy i ciebie mocno całuję. Twoja kochająca córeczka. Kiedy ty wrócisz? Wracaj już. Od ciebie jedną tylko kartkę mieliśmy, bardzo krótką, Marysia.
W krótkich wystąpieniach uczniowie przypomnieli sylwetki niektórych Polaków.
15 tysięcy jeńców wojennych oraz ponad 7 tysięcy więźniów przebywających.
Porucznik Skwarczyński był jednym z wydawców pisma dla młodzieży Bunt Młodych i Polityki. Był świetnym ekonomistą, organizował w obozie sekcje ekonomistów, którzy prowadzili dalej pracę oraz polityczno-ekonomiczne dyskusje bez książek, w nieprawdopodobnych warunkach. Zawszeni, głodni, stłoczeni. On również zginął jak tamci.
Uroczystość upamiętniająca ofiary zbrodni katyńskiej to już kolejne tego typu uroczystości organizowane przez szkołę w rocznicę ważnych historycznych wydarzeń.